Siemanko, z tej strony mefju, witam Was w moim kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku Skill Boostera. No i standardowo około tam, nie wiem, powiedzmy dziesięć trików, które są dosyć przydatne, nie jakieś tam randomowe ciekawostki, nie jakieś randomowe smoki, więc zaczynam sobie od Anubisa. I tutaj jest wallbang, który jest bardzo ciekawy i bardzo, no generalnie zaskakujący. Myślę, że tam niedługo go naprawią, prędzej czy później. Natomiast póki co można sobie strzelić. E, zaraz w sumie nawet jeszcze nie wiem jednej rzeczy, to się da z kałacha skanować, ale ustawiacie się tutaj, tutaj macie taką jakby pochyłość, nie? Pochyłą ścianę, więc jakby w tym rogu, który jest niezbyt mocno zaznaczony, ale się blokujecie. I teraz tak, jest parę opcji skanowania. Generalnie pokażę Wam teraz, jak mój strzał wchodzi, jak sobie strzelam, żeby trafić w głowę. Ale tutaj to jest bardzo ciężkie trafić w głowę, bo ktoś może stać troszkę bardziej w bok i tak dalej, ale przypuszczam, że teraz powinno siąść w głowę. No dobrze, nawet, że nie weszło, musiałbym, musiałbym go od nowa ustawiać. Widzicie, teraz strzeliłem w taki sposób, więc generalnie rzecz biorąc jest, są jakby dwa line-upy, takie powiedzmy krańcowe. Jeden line-up to jest coś takiego, od tutaj tego mierzymy gdzieś, no ogólnie wszystko na tej wysokości, nie? Więc jak sobie przymierzymy coś takiego, powinienem go zabić. Widzicie, teraz w głowę strzeliłem. Dalej niż to raczej nikt nie będzie stał, ale częściej będą stali bliżej tutaj. Bliżej tutaj, żeby mieć po prostu łatwe, łatwą ucieczkę, tak? Bo jak ktoś stoi z tyłu, to potem się jakby troszkę może bloknąć to te drzwi. No nie wiem, ja tak intuicyjnie jak stoję, to zawsze bliżej, żeby mieć prosty jakby exit w prawą stronę. Teraz ustawimy go, nie wiem, w taki sposób. O, ładnie się akurat ustawił w tą stronę. Więc to jest jakby drugi sposób. Strzelimy troszkę niżej, a generalnie polecam mierzyć gdzieś tutaj w głowę, raczej rzadko zabijecie. Więc strzelimy teraz, jakby to jest pierwszy line-up, tak? Od tego gdzieś tutaj powiedzmy, jeszcze da się w prawo, ale no zwykle powiedzmy, że to jest optymalne, a druga jakby końcowa granica to jest tutaj odtąd, nie? Więc coś takiego. Jak to teraz siądzie? O, siadło akurat w ciało, więc generalnie w ciało to zadaje sześćdziesiąt jeden obrażeń prawie za każdym razem. No i tak to działa, nie? Więc w ciało, jeśli ktoś się nie skapnie, dostanie hita, będzie myślał, o co chodzi i po pół sekundzie, no czy tam po sekundzie od razu dostaje drugi strzał. Da się też na dwa hity zabić takie coś. Więc gdzie generalnie polecałbym najczęściej strzelać? Myślę, że gdzieś pomiędzy, nie? Tak gdzieś pomiędzy to, a to, czyli coś takiego przypuszczam. A nie, nie zabiję go teraz, jak strzelę nisko, ponieważ mam regenerację H P. No więc coś takiego myślę jest w miarę safe. A teraz jeszcze kałaszek, to jest ciekawa sprawa. Teraz w różne miejsca strzelę, może jakiś jest tutaj jakiś taki krzywy displacement. Nie, nic nie przechodzi. No ale samopki czy na skauta czy coś, to można sobie strzelić, nie? Dobra, numer dwa jest to boost na cycu tutaj, czyli potrzebujemy dwie osoby, znaczy łącznie trzy. Sprawdź Skins Monkey, czyli stronę do automatycznej wymiany skinów. Odbierz pięć dolarów bonusu przy pierwszym tradzie z kodem mefju, wybierz skiny, które chcesz wymienić, a wybór jest naprawdę duży i ciesz się świeżymi doznaniami wizualnymi w C S dwa. Skins Monkey oferuje niskie prowizje od wymian, a dodatkowo z kodem mefju możesz doładować balans z bonusem trzydzieści plus pięć procent i dopłacić lub kupić skiny po dobrej cenie. Link w opisie, polecam.
No czyli jest to dosyć risky, natomiast oczywiście ta osoba kuca, tak, wskakujemy, ta osoba kuca, wskakujemy, wstaje i mamy taki oto, u, nie taki, taki oto widok na main. No i tutaj oczywiście polecam mieć A W P-kę, taką A W P-kę, nie? Może też A U G A, myślę, że też spoko. Tutaj raczej szału nie ma, no i oczywiście osoba z dołu z M-ką. Ja teraz stanę sobie obok niej, ale udajemy, że jestem w jej pozycji. Patrzy sobie tutaj z M-ką ładnie drabę, bo tutaj jest szyba, nie? Tutaj widać, no coś tam widać, nie? Generalnie można zabić. No oczywiście nas ktoś może ściągnąć. No ale taka sytuacja, buścik spoko. Myślę, że głównie na początku rundy, bo potem może być lipa, potem wiadomo. Generalnie dużo osób gdzieś tam robi jakieś wyjazdy tutaj i tak dalej. No mogą nas zaskoczyć ludzie. Kolejny triczek, mamy sytuację, jest A za bombsite zajęty, Tero zasmokował Icona. No i w tym momencie zwykle trzeba dosyć długo tam sobie poczekać, nic nie robić, ale niekoniecznie. Tak wystarczy, że powiemy teammate'owi, żeby sobie poszedł na równo z tą nogą od tego krzesła egipskiego. No i to jest tak, w sumie też dobrze, żeby się wysunął troszkę bardziej, ale jak z randomem to nawet nie musi, to i tak będzie ok. I w sumie to jest tak, myślę, wypośrodkowane, że widzicie, tutaj możemy sobie skoczyć, możemy coś zespotować. No teraz mu akurat gasnął. Ale jak sobie coś, coś tam poskoczymy, przede wszystkim możemy sobie iść też tutaj i zobaczyć kogoś przy tym, przy tym filarze, nie? No to to jest na pewno taki spocik. No też można mówić, żeby szedł troszkę bardziej w prawo, troszkę w lewo. Tu jak sobie na przykład czasami skoczymy, też możemy kogoś zobaczyć, więc można jakiegoś fraga tutaj zobaczyć. Jak sobie postrzelamy, nie? Można sobie skoczyć, strzelić, tak może coś zob- O, teraz zobaczyłem. Więc no tak to działa, nie? Co to regeneracji nie ma? Dobra, to chyba nie będę w sumie za dużo mówił. Też oczywiście czasami się zdarza, że ten smoke poleci chyba trochę niżej, więc w tej sytuacji, o, na przykład teraz łatwiej zauważyć w ogóle, jak to się stoi. Można sobie strzelić w tą górę i to już w ogóle widać dużo, no to zależy, nie? Dobrze, pytanie do klasy, czy moje dzieci lubicie smoki, których się nie da zapomnieć? Ja dosyć lubię, więc ustawiacie się tutaj, troszkę może, może być tej ściany widać i mierzycie tutaj, czyli z rogu w róg. Bardzo ciężko zapomnieć. No i co mogę powiedzieć? Smok sobie ląduje tutaj. Tutaj jest widok zasłonięty dopiero po chwili. O, tutaj nic nie widać, więc trzeba strzelić, żeby coś zobaczyć. No i tutaj to jest takie miejsce, że akurat można sobie tak powoli, jak ktoś wie, o co chodzi, wyjść tutaj i potem dopiero na przykład, nie wiem, podejść i potem dopiero piknąć. No ale to i tak jest riski, i tak można zostać przeskanowany, no i tak, i, i tak to utrudnia. Bardziej się tego jakby wymierzyć nie da, no bo wiadomo, że będzie tutaj luka albo tutaj taka mikroskopijna. Jak wrzucicie coś takiego i dacie sobie tutaj, czyli widzicie teraz bardziej w prawo mierzyłem, to akurat czasami to bywa tak, że ten smok tutaj zostawia lukę, nie? Tutaj może ktoś sobie A W P przypuśćmy stanąć. No teraz akurat troszkę się zadymiło, no ale różnie to bywa, więc polecam bardziej jakby w tą szparę, w ten środek celować. Mamy tutaj sytuację retake'u B, czyli sytuację dosyć ciężką, jak powszechnie wiadomo, więc tutaj polecam triczek, który jest stary jak świat i który już nawet chyba kiedyś w Skillboosterze po raz kolejny wspominałem, ale oglądałem sobie Narta i w sumie mi o tym przypomniał, czyli idziecie sobie tutaj, jak smoke zgaśnie Polecam raczej na początek tej zielonej, a nie na koniec, żeby lepiej widzieć. No i tutaj on stoi? Stoi. Oczywiście musi stać. No i tutaj jest bardzo taki spot, nawet przypuszczam, że jakby sobie poszedł jeszcze trochę, generalnie rzecz biorąc, to jak najbardziej na początku tej zielonej w takim razie bym zalecał. No i tutaj będziecie mieli taki spocik, że oczywiście też możecie sobie zobaczyć potem cofnąć się, nie? Tutaj, ale generalnie to jest taki spot, że bardzo często ktoś stoi. No i teraz popatrzcie, jeśli tutaj kogoś zabijecie, tak, w tym miejscu, wiadomo, że easy killek, wyczyścicie tego spota, który jest bardzo O P, bo tutaj wiadomo, ktoś ma bardzo dobry angle, ma dobrą perspektywę, no nie będę tłumaczył. Łatwy killek, potem może sobie piknąć gdzieś tutaj, tak, ewentualnie tutaj. Jak sobie na przykład to połączycie i powiedzmy, że będziecie uważali, jak pójdziecie sobie tutaj, no właśnie, to jest w sumie dobre, jak macie cztery osoby, nie? To jest już taki retake optymalny z dwoma trikami od Mefia, czyli tutaj dwie osoby boostują się i tutaj dwie osoby sprawdzają sobie teren, boostują się tutaj i zabijacie dwie newralgiczne pozycje, czyli pozycja tutaj, yy, no bo wiadomo, możecie też spalić auto, nie? Więc przypuśćmy, że tam nie macie mołotowu. Jak macie mołotowy, to nie trzeba aż tak bardzo kombinować, ale tutaj zabijacie tego gościa, tutaj zabijacie tego gościa, no i co potem? Jak macie spalone auto, to oni się już nie mają gdzie skryć kompletnie. Jedyna pozycja, jaką, w jakiej mogą być, to tutaj, tutaj te miejsca gdzieś na sajcie. No a to już jest easy potem. Dobrze, mamy kolejny triczek, bardzo prosta sprawa. Oczywiście bardzo często będziemy dostawali smoka w to miejsce, tak? Smok sobie leci. Jak widać, o teraz wszedł nawet tak na tą krawędź, więc jest dosyć wysoko, wydaje mi się. Zobaczymy, jak to wygląda. No i tutaj wtedy boost faktycznie może być troszkę udaremniony. Ale i tak można sobie strzelić raz czy dwa i ten boostik to są, wiadomo, proste kille na ludzi, którzy wychodzą, którzy się nie martwią o tą pozycję, gdzieś się tam już patrzą. Więc to jest, myślę, bardzo prosta kontra, bo ten smoke to jest taka podstawa, oczywiście też można nade'a użyć i tak dalej, nie? No ale to już whatever. Oczywiście jest też opcja, jak robimy ten boost, no wiadomo, też można troszkę bardziej w prawo tego gościa ustawić, a nie aż, nie aż tak. Tutaj można oczywiście sobie skoczyć, tak, skaczemy, zabijam, wtedy jest jeszcze prostszy killek, ale generalnie oprócz tego to bardzo dużo osób będzie rzucało albo tego smoka od Valve, który jest do dupy, albo smoka nawet na ten jeden szczebel niżej, bo nawet nie wiem, czy tak ludzi nie, nie uczą, że tak powiem, w obecnych czasach. No i jeśli rzucą taki smok, no to on w ogóle nisko ląduje wtedy, nie? Więc wtedy w ogóle mamy całkowity widok, możemy nawet sobie, nie wiem, kucać, wstać, wstać, tak, tak tylko na jakby na takie spotowanie, więc to w ogóle jest O P. No a generalnie to myślę taki bardzo podstawowy triczek, yy, prosty do zrobienia i będzie Wam dawał easy killki, bo to jest yy, ważne, myślę, do skontrowania. No i przypominam też, można oczywiście najdzika dać i tak dalej. Nie? Wychodzi na to, że dzisiaj chyba tylko trzy mapy Dust, Anubis, Train, yy, więc wracamy na Dusta. Jest tutaj smoke, który oczywiście możecie rzucić sobie z tego miejsca, przypomnę, bo on się troszkę tam zmienił jakiś czas temu, bo były update, wiadomo, że trzeba wyżej rzucać, niżej rzucać i tak dalej. Więc tutaj rzucacie w ten sposób, obok tych okien, tak, w czarną tym razem tutaj przestrzeń, w to miejsce dosłownie. No i taki smok Wam zawsze wejdzie bardzo smacznie, natomiast jeśli na przykład nie chcecie sobie biec aż tak daleko z powrotem, to można sobie to tutaj rzucić smoka spokojnie z tego miejsca, wystarczy, że się Wam jakby skryje ta szara rzecz i potem rzucacie po prostu smoka. Yy, może poczekamy, aż ten smok zniknie, bo to wydaje mi się, że czasami się to buguje potem. No i smok sobie ląduje i też Wam bardzo fajnie smokuje do góry. Tyle w temacie. Kolejny triczek, który jest bardzo prosty.
I tutaj macie takie coś, że ciężko znaleźć timing dokładnie. Ustawiam tutaj dużo botów, ale na przykład można pomóc, jeśli jakiś teammate powie nam, że był krok, albo i nawet my, przecież to nawet słychać kroki w drabinie, no jak najbardziej, jeszcze jak. Więc usłyszymy, zaczynamy słyszeć kroki. Możemy też tak zagrać właśnie, no to jest ciekawe, jak chcecie na przykład uznać, być uznani za cheatera, to też możecie takie coś właśnie sobie zrobić, czyli stoicie sobie tutaj, jak tylko usłyszycie kroki, to skanujecie w to miejsce i macie prostego kilka bardzo często. Generalnie tą lewą stronę już ciężko jest przeskanować, więc powiedzmy, że oni to raczej będą bezpieczni, jak ktoś sobie będzie biegł, więc tak przed siebie to będzie dosyć mała szansa, bo nie będzie biegł jakby równo z tymi strzałami, tak, pod ukosem. No ale i tak myślę, że jak ktoś sobie tutaj, nie wiem, kampił, albo na przykład tutaj, często rzucają ludzie smoki z tego miejsca, tak? Ja wam pokazywałem smoka, ale w sumie yy, chyba tutaj był rzucany, ten gościu tak to rzucał, ale w sumie mi się ten smok nie podoba chyba nawet, bo on troszkę głębiej leci. A mój smok, jak pokazywałem, to mówiłem, żeby rzucać coś takiego, a wtedy leci troszkę tak płycej i wyżej przez to, no ale nieważne. Więc generalnie jeśli ktoś sobie tutaj stoi, myślę, to też jest spoko. Tak jest, nawet troszkę wyżej. Czyli po prostu w środek tego okienka, coś takiego i jakiś tam headzik może nam siąść. No więc generalnie polecam czasami sobie poskanować, może coś wam tam siądzie, nie? No i mamy tutaj Anubisa i macie dwa proste triczki, więc je połączyłem. Pierwsza sprawa, jak sobie chcecie spuszować A-maina, rzucacie tutaj, tutaj takiego mołotowa, on sobie ląduje, niby tam wiadomo, ktoś widzi, że o, został main spalony. No niby widać, że troszkę to podpada, nie? Ale ktoś może czasami po prostu nie być uważny. Damy refrow i po prostu za niego można sobie spikować, nawet czasami, nie wiem, szliśmy na łoku, tak? Cyk i ktoś się może nie będzie spodziewał i go zabijemy. Teraz rzuciłem takiego fest podpadającego, ale jak na przykład sobie rzucicie tak z dasza troszkę, taki trzeba też uważać, żeby tego nie odbić od tego, nie? No to wtedy widzicie, jest troszkę bliżej, nie podpada aż tak mocno, natomiast no i tak, jeśli ktoś jest w tym miejscu, to raczej będzie patrzył, nie? Więc raczej bym polecał rzucić tego mołotowa gdzieś tutaj wyżej, żeby się faktycznie tak odbił wyżej, wylądował dalej, wtedy można sobie spikować coś takiego. Częściej będziecie killa w ten sposób w stanie zdobyć. A drugi trik, który był jakby połączony, ale nie ma żadnego związku, to jest triczek, który widziałem u Narta też, w sumie dużo trików jest od Narta. Robicie sobie tutaj strafe'a tak cyk i cyk, nie? Jak ktoś sobie będzie tutaj stał z A W P czy coś, to go łatwo zestrzelicie. On będzie inaczej stał i też będzie czarny, a nie taki wiadomo jasny, więc no łatwy. No teraz i tak go widać, nie? Ale wiadomo, że czarnego to łatwiej zespotować. No ale polecałbym tak, na przykład mi radar zasłania czasami, więc polecam tak. O, tak jest lepiej, tak jest lepiej. Czyli patrzymy tutaj, obserwujemy i potem szybki unik, nie? Bo łatwiej jest zauważyć. Tym bardziej jak nie macie dużo herców czy coś, to czasami jak zrobicie, nie wiem, coś takiego, to ciężko w ogóle będzie wam zobaczyć tego gościa, nie? Jak zrobicie tak, teraz za wcześnie, zrobicie cyk, więc to jest spoko. Jak na przykład zobaczycie, że nikogo nie ma, nie? No to na przykład czasami łatwiej jest, nie? Można tutaj shoulder pikować czy coś.
Można różne rzeczy zrobić i macie po prostu y, free info za takie coś. Bo naprawdę jak ktoś tak sobie skoczy, to ciężko jest go zabić, bo nie dość, że się pokazuje bardzo wysoko, to też robi jakiś taki dziwny movement. No spoko to jest, bardzo spoko, Aleksib tak robi. Kolejny triczek to są run boosty na trainie, które nam pomagają sobie zrobić lepszego respa. E, więc pierwsza osoba zawsze będzie tą osobą run boostującą. Pierwszy run boost, jeden z trzech, które są, myślę, y, ciekawe do pokazania, bo tam na Reddicie było ich pięć chyba. E, więc tutaj się ustawia ta osoba przed tą piątką, ale nie tak zaraz przed, tylko troszkę dalej. <clears throat> I tutaj generalnie da się zablokować o krawężnik, nie wiem, czy mi się to uda zrobić. Da się zablokować, jak ktoś bardzo chciał, to da się odbić od tego, nie wiem, jak to zrobić. O, coś takiego, więc trzeba uważać. Więc albo robimy to tak, tylko wtedy czasami się nam no, uda źle odbić, ale jakoś tam dobiegniemy. Chyba najlepiej jest to zrobić tak, że potem taki strafe, czyli jakby wchodzimy na ten krawężnik, tak, na te podwyższenie, wtedy nam łatwiej jest zrobić B H. No i mamy run boost, mamy na odnogę lepszy timing. Potem drugi run boost, ta osoba, która run boostuje, polecam, żeby sobie tutaj skoczyła mniej więcej z tego miejsca i po prostu puściła klawisze, czyli coś takiego. Zatrzyma się mniej więcej w tym miejscu, więc jak widać, wtedy akurat łatwo wskoczyć. Biegniemy sobie tutaj troszkę tam metrów, mijamy ten znak, żeby szło się zrunboostować. No i potem robimy run boosta, tak, mamy lepszy timing na maina, więc to jest druga sprawa. I trzeci run boost to jest run boost na szybszy push dolnego, więc sytuacja jest bardzo podobna. Pierwsza osoba sobie tutaj biegnie i teraz robi też skok z końcówki, albo nawet troszkę przed. No i tutaj sobie po prostu puszcza klawisze, tak. Damy sobie tutaj tego bota w tym miejscu, żeby pokazać, że tutaj łatwo się da doskoczyć. Jest cyk. No i sobie skaczemy, biegniemy, run boost, prosta sprawa. Dobrze, więc to było tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście subik, łapka w górę, bardzo mile widziane będą. Sorry, jestem dzisiaj naprawdę martwy, bo mimo, mimo tego, że doskonale wiem, jak sen jest ważny i robię mnóstwo rzeczy, żeby dobrze spać i tak dalej, bardzo profesjonalnie to tak to traktuję, no to jednak niektóre elementy losowe mnie tak irytują, na które nie mam kontroli, że to jest szkoda gadać. Natomiast, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że oczywiście jestem świadomy tego, że Valve dało tam informację, nie? Że będzie nowy sezon, będzie train zamiast Vertigo, N cztery tańsza, Famas był i tak dalej, no ale nie było o czym robić filmiku, bo jakby, no nie ma o czym, tak? Ja to powiedziałem teraz, no i nie wiem, jeszcze były plotki, prawdopodobnie się potwierdzą, że W A C trzy w końcu już wejdzie na dobra, nie tylko dla tam jakichś tam testowych użytkowników. No więc widzicie, powiedziałem to w pół minuty i tutaj za bardzo nie ma co spekulować, mógłbym jeszcze przez pół minuty pospekulować, ale nie jestem youtuberem, który robi filmy z dupy o niczym, więc nie robiłem, ale jak będzie update prawdopodobnie dzisiaj czy jutro czy coś, no to oczywiście filmik będzie. Tylko chciałem zaznaczyć, nie? Że wiem, że była informacja ważna. No i tyle, dzięki za oglądanie jeszcze raz, trzymajcie się, nara.